Cześć wszystkim w moim drugim poradniku do Microsoft Excel. Dzisiaj po dodawaniu i odejmowaniu yy, mnożenie, dzielenie i potęga, więc nadal jakieś bardzo podstawowe tematy, więc jeśli macie jakąś podstawową wiedzę, to myślę, że tym razem nic dla Was ciekawego się nie znajdzie. Yy, zacznijmy od mnożenia, czyli tabelki z samej góry. Zaczynamy, jak we wszystkim praktycznie w Excelu, od wprowadzenia znaku równa się. I podobnie jak w dodawaniu i odejmowaniu, najpierw zaznaczamy pierwszą cyfrę, którą chcemy pomnożyć. Tym razem wpisujemy gwiazdkę i drugą cyfrę. Wychodzi nam wynik z tej pomnożenia tych dwóch cyfr. Możemy przeciągnąć. I na przykład pięć razy trzydzieści pięć to sto siedemdziesiąt pięć. To teraz sobie podzielmy. Już chyba myślę, że wszyscy załapali schemat, jak to działa, więc bierzemy pierwszą cyfrę, tym razem dajemy ukośnik i drugą cyfrę i klikamy Enter. Czyli wynik dwadzieścia dwa podzielić na trzydzieści trzy to zero przecinek sześć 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 i tak dalej. Przyciągamy w dół. No i jak widzicie, dzieli się wszystko ładniej. Z potęgami nie jest wcale trudniej. Yy, mogłoby się wydawać, że będzie trudniej, ale nie jest to też jakieś ultra skomplikowane. Yy, robimy to tak samo jak poprzednie działania, tylko w tym przypadku dajemy pierwszą cyfrę, dajemy taki daszek, który wykonujemy poprzez kliknięcie Shift i sześć, po prostu cyfry sześć, yy, i klikamy drugą cyfrę. Wyjdą nam jakieś ultra duże cyfry, ale na przykład sześćdziesiąt dziewięć do potęgi pierwszej to sześćdziesiąt dziewięć. I na dzisiaj to wszystko. Jeśli macie jakieś pytania do tego, to jak zwykle zapraszam. I gdybyście mieli jakieś konkretne tematy, które chcecie poruszyć i które fajnie by było pokazać, to oczywiście też śmiało piszcie. Dzięki!